W dzisiejszym odcinku Mati znęca się nad kanibalami.
<laughs> Dostała w łeb.
Mati buduje dom. Mati robi cosplay Johna Wicka.
Mam jeden bełt. Muszę wyciągać z nich i strzelać.
A ty nie zapomnij wbić na G dwa, zostawić łapki i suba. Miłego oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy od tego, że to znika. <laughs> Zniknęło. Magikiem najlepszym może nie jestem, ale tutaj wejście na garaż może? <laughs> Siema Kelvin, nie zwracaj uwagi, testowałem parę rzeczy. O Jezu, tobie się też coś stało? Wyglądasz, jakbyś dostał w łeb. Nie gadaj. Jak mi ukradniesz deskę, to masz wpierdol, od razu ci mówię. Wow, stanę ci na tym. Zabierasz mnie ze sobą? Zrobimy trik. Nie taki trik! Nie tego się spodziewałem. Gdzie jest ta szmula? Siema, bierz ją! Virginia! Bierz ją! Strzelaj! Wal ją, no! No co, po co ci daj gnata, nie bój się! Co żeś zrobiła? <laughs> Napierdalaj do tego! No bierz tego... No, Virginia, <laughs> pewnie, że tak! Wreszcie się udało. Co za szlaufy. Nie rozwalaj mi tego. Chodź tutaj, zostaw Virginię! Psycholu i on moje drewno. Ja! Dostał! No ty chyba kurwa se kpisz, że będziemy się tutaj bawić w coś takiego. Co ty mi tam rzucasz? Siema, co przyniosłaś? E? E, co e? Byłem dla ciebie miły na początku, ale teraz trochę szacunku. Zobacz, przed śmieć. Dobra. Virginia, zastrzel go. Ja cię tylko proszę. Strzelaj do... Dobra, dawaj mi tego kurwa gnata. Aha. Warto było jej to dawać, widzowie. Straciłem oba upgrade'y. Dałem jej broń z upgrade'ami. Upgrade'y zniknęły. Nie mam celownika i nie mam tej szyny. Zapamiętać, nie dawać jej, głupia szmula. Gdzie są te skurwysyny? Nauczysz się?
Nie przychodzić tutaj? Takie mądre A I, takie mądre A I. Słuchaj, Virginia, zmieniam zdanie. Bierz tego gnata. Wie, wierzę, że jak y, sztuczna inteligencja w tej grze uczy się atakować gracza, tak ty się nauczysz z tego kurwa strzelać. A ty to... Ty to się niczego nie nauczysz, nie wierzę już w ciebie. Teraz zbudujemy nasz dom. Wow, ale to jest mądre. Ale fajne, ale mi się to podoba. Dobra, zbudujemy wreszcie elegancki dom. Taki, na jaki zasłużyłem ja i moja ukochana Virginia. <laughs> Co ty tam robisz? Chcesz mi wytłumaczyć? Czemu kradłaś? Czemu kradłaś? A za karę? Wiesz co za karę? Badylem cię będę tłukł. No nie płacz, kurwa mać tam. Wiesz co będzie śmieszne? <laughs> Jak będę do ciebie strzelał teraz procą. Nie trafiłem, to jest śmieszne. Nie trafiłem znowu. <laughs> Dostała w łeb. Nie płacz, no nie... O. To było szybkie. Patrzcie na to. Dobra, nieważne. Ta gra jest rozdupiona. Czemu jak się włącza i wyłącza, to się respią wszystkie z powrotem itemy, jakie znajdziecie z ziemi, ale jak włączysz i wyłączysz, to drzewa nie odrastają. Chyba że one odrosną, ale za jakiś czas. Jaki zasięg ma kusza, bo... Kurwa, co to? Ma to liście. Chcesz sprawdzić razem ze mną, byku? Całkiem niezły. Pozwolisz, że wezmę sobie tę kuszę od ciebie, znaczy te, ten bełt, dzięki. Wiecie, że ten śmieć ledwo co żyje. Dostał strzała, a teraz i tak chodzi i tutaj kradnie drewno? Nie wiem, ten Kelvin to jest pijany, albo niespełna rozumu. Gdzie są te wszystkie... A, tutaj. Nie po to ściąłem trzydzieści tysięcy drzew, żeby on sobie szedł i ścinał własne. Zazdrosny jesteś? To się teraz połączy? Wow. Ale to jest dojebane. Kelvin, czy on ci zrobił krzywdę? O ty kurwo jebana. A co by było, jakbym nie ogarnął, że on mu zrobił krzywdę? I on by umarł? <laughs> Tak, se chodzi z tym gnatem w ręku, jakby miał zaraz strzelać. Krzycz, na ziemię, na ziemię, gleba, gleba. Ty, można zrobić podwójną plantekę. <laughs> Ciekawe po co. Może faktycznie da radę zrobić z czterech namiot. Mm, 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 mm. Nadeszła zima. Cholera. Gdy mój komputer daje o sobie znać, że jest zima. Jak była jesień i lato, to nie buczał. A teraz napierdala mi takie tornado, że nie wiem, czy nie odleci. Jezus Maria, teraz przynajmniej nie będę mógł narzekać, że mi jest zimno.
Czy jak uderzam w drzewo, to spada z niego śnieg? Zacina mi to kompa, ale jest zajebiste. Dobra, ta pogoda to lekka przesada. Co się kurwa patrzysz? Mati parę odcinków temu. Będę zabijał kanibali tylko, kiedy będą mnie atakować. Mati teraz. <laughs> Co się patrzysz? Coś ci się nie podoba? Denerwuje mnie ścinanie drzew zimą. Na początku mi się to podobało, mówię, ale fajne efekty. Ale teraz? Jak mi jeszcze raz to się sypie na łeb. Ja pierdolę. Cud, że ty jeszcze żyjesz, chłopie. Dobra, jak teraz zrobić drzwi? Tak. Tak. Jeszcze jedno, czy to już? Nie, chyba jeszcze jedno musi być. Pyk. Działa! Virginia, chodź. Ty bełty mi się skończyły. Nie może być. Gruby. Oła, kurwa, ty. Chodź tutaj, dawaj gnata albo chodź. Mam jeden bełt. Muszę wyciągać z nich i strzelać. Ten jaki ma full ubranko. I po co ci to ubranko? Dzięki za pomoc. Serio musi być jedna podpora, żeby to się wszystko trzymało? Nie mogę tej zdjąć. <laughs> Czemu to jest tak kurwa krzywo? Ja pierdolę! Drzewo mnie zgniotło. Wyrżnę ten obóz, wyrżnę ten obóz, przysięgam. Małe kurwie. Oj, nie wróży to nic dobrego. Gdzie jest Virginia? Ty, chłopie! Kevin, odejdź! Mam mało H P, więc to będzie ciężka walka. Gdzie jest... No zostaw tego Kevina! Ty maskowy skurwysynu. Dobra, ja tej Virginii przysięgam, zabieram broń. Double K O! Uwielbiam tę rozjebaną grę. Wczytałem i straciłem wszystkie... Yy... Dawaj, Virginia! Dobra, nie ma czasu. Virginia, będę z tobą szczery. Jesteś turbo useless. Atakują nas, kurwa, obudź się!
A to Kelvin, prawie cię <laughs> zastrzeliłem, stary. Ktoś następny chce tutaj mi szaleć pod bazą? A, jeszcze wy? Zapraszam. Amunicja wciąż tu jest. No. Następny? Słucham. Czy ktoś jeszcze chętny się pytam? Nie myśl, że cię nie widzę tam za tym drzewem. Ty? Nie myśl, że cię tam nie widzę. Ty? Nie myśl, że cię tam kurwa nie widzę. A ty? Nie myśl, że cię kurwa nie widzę też. Wszystkich was widzę. Wszystkich was widzę. Czaisz? Wszystkich was widzę. Kurwa, co to? A, to on. Nie widziałem cię. Sorry widzowie, nie będę ryzykował, że mi tutaj zniszczą bazę. Zwłaszcza... O Jezus, kurwo, ty sumito pierdolony, nie no, rozstrzelam cię. Jak działa to? Czy to jest dobre? Ty, niezłe. Nie bij jej! Tak nie... Nie przystoi. Stój tutaj! A gruby wstał? O, wstaje. Po co Kevin, jak masz taką technikę przenoszenia tych wszystkich bel zajebanych? Chciałem mi powiedzieć, że <laughs> nie mogę zrobić dachu takiego. Zrobiłem taki piękny szkielet i nie mogę zamienić tego w dach? Dobra widzowie, będę z wami szczery. Ta konstrukcja trwa znacznie dłużej niż skonstruowanie tego całego muru. A ten co? Łapie go za łeb i udaje niewiniątko. No już? Fajnie było podnosić kolegów? O kurwa. Już? Znudziło ci się? O kurwa. Już? Nie no, jemu to chyba trzeba odciąć jakąś kończynę. On za szybko wstaje. No dobra, to już. Czekajcie. Czy mi się wydaje, czy Kelvin się zablokował, nie potrafi stąd wyjść i jak ja mu rzucę belkę tutaj, to on ją podnosi stąd? Wow, wow, wow. <laughs> Muszę to wykorzystać. Jaki on ma zasięg? Bo tych raczej nie łapie, ale... Tamte podnosi! Dobra. Najnowocześniejszy system przenoszenia drewna, zbugowany Kelvin. Tylko że jak przyjdę i tamtego nie będzie i mi to wszystko znika. Właśnie chciałem mówić wcześniej, że na sto procent rzuciłem więcej tych yy, belek. Gdzie one są? Nie wiem, czy to zadziała, wiecie?
Szczerze mówiąc, nawet mi się coś takiego podoba. Byśmy mieli tam taki letniskowy daszek i moglibyśmy tam ustawiać jakieś rzeczy. Tak średnio to wygląda, nie ma tych trójkątów. Pewnie za jakiś czas coś takiego by dodali do gry, ale w tym momencie to wygląda średnio moim zdaniem. Czy da radę? No na upartego. Moi drodzy, tak się prezentuje nasz dom. Trochę zajęło stworzenie go, ale, ale mamy to. Później będziemy mogli dodać coś na to piętro. Będę chciał powiększyć jeszcze to, żeby to było na całą szerokość domu. Żeby był taki ganek. No jakoś, jakoś to wygląda, no. Jest na pewno lepszy niż tamta buda. A nawet nie chcę wam mówić, że ten odcinek trwa dwie godziny. Dzięki, Kelvin. No, niestety lekarstw żadnych tutaj nie było. Będę musiał iść do jeszcze innej miejscówki, żeby tego poszukać. No ale dobra. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę dzisiaj, widzowie, i kocham was bardzo. Buziaczki wam wysyłam. Widzimy się jutro. Pa.